W kolejnym odcinku naszego cyklu Gość Zawodowiec naszym gościem jest Wiktor Biedrzycki, urodzony w Olsztynie, a obecnie grający w Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Witaj, Wiktor.
Witam, witam wszystkich.
Zanim przejdziemy do spraw związanych gdzieś tam z twoją przeszłością piłkarską, no to muszę cię zapytać o twój ostatni występ z L K S-em Łódź, bo dwie bramki strzelone, była nawet szansa na hat-tricka. Powiedz mi, czy ty gdzieś tam przed meczem sobie już układałeś, jak te karne wykonasz, czy to przed samym strzałem przychodzi?
E, tak, w tygodniu e, trenuję, ponieważ jestem wyznaczony jako pierwszy do karnych, także e, dwa dni poświęcam w tygodniu po treningach, żeby parę tych karnych strzelić i już przed tymi karnymi, przede wszystkim przed pierwszym miałem już w głowie, gdzie uderzę, a przed drugim e, do końca miałem myślówkę, który róg wybrać, ale e, cieszę się, że wybrałem ten dobry róg i uderzyłem pewnie.
Powiedz, zremisowaliście z L K S-em Łódź, a przegrywaliście już zero dwa. Czy po tym meczu była radość, czy jednak bardziej niedosyt po tym, że no tą pierwszą połowę zagraliście tak słabo?
Może radości nie było, ale na pewno cenny to jest punkt, ponieważ w pierwszej połowie zagraliśmy bardzo słabo. W przerwie powiedzieliśmy sobie parę gorzkich słów i wyszliśmy na drugą połowę i pokazaliśmy przede wszystkim jakość i charakter. Także jestem zadowolony, że wywieźliśmy punkt i na pewno trzeba go szanować, bo L K S na przerwę mógł schodzić z większym prowadzeniem i myślę, że mecz byłby zamknięty. Chociaż, tak jak powiedziałeś, no, mogliśmy wygrać ten mecz. Nie udało się, ale na pewno <clears throat> jedziemy dalej i będziemy chcieli awansować bezpośrednio do Ekstraklasy.
No właśnie o to chciałem się zapytać, czy przed tą rundą takim no, głównym, jedynym celem na ten sezon jest awans do Ekstraklasy? Jest w klubie inne jakby inne myślenie, że może w tym roku się nie udać, czy jednak tylko ten awans się liczy?
Przed sezonem od razu był cel awans. Właściciele klubu nawet sobie nie myśleli, że nie możemy awansować.
Mhm.
Także od razu nam postawili od razu powrót do Ekstraklasy, bo zrobili wszystko, żeby ta kadra z Ekstraklasy została w jak największym wymiarze. Odeszło dwóch, trzech czołowych zawodników, ale to zawsze po spadku tak jest, że ci najbardziej wyróżniający się zawodnicy <clears throat> odchodzą do, do Ekstraklasy. Ale uważam, że, jak, że na tą ligę to mamy bardzo dobrą kadrę i dużą jakość i wszystko jest w naszych rękach i nogach, żebyśmy awansowali i na pewno władze klubu od nas tego oczekują.
No właśnie, bo ten awans taki bezpośredni, no to może być ciężko, bo Ł K S ma już trochę przewagi. Wisła Kraków jest bardzo rozpędzona, więc tak naprawdę no wy nie macie już miejsca na jakiekolwiek potknięcia w tych następnych kolejkach.
No tak, zostało siedem kolejek i mały mamy margines błędu. Każda drużyna w tej lidze praktycznie gra o coś, czy to o baraże, czy o awans, czy o utrzymanie, więc każdy mecz na pewno będzie ciężki, ale my nie patrzymy na inne drużyny. Najpierw to my musimy <clears throat> zdobywać jak najwięcej punktów, dopiero potem patrzeć, żeby ktoś się potknął, tak? Mamy jeszcze mecz bezpośredni z Wisłą Kraków i myślę, że on może dużo znaczyć, chociaż też trzeba <clears throat> pamiętać, że za nami też jest Puszcza, gdzie traci tylko dwa punkty do nas, Ruch Chorzów chyba punkt. No i Ł K S też moim zdaniem nie ma aż tak dużej przewagi i też gra mecze bezpośrednie, także tak jak powiedziałem, musimy najpierw patrzeć na siebie, robić jak najwięcej punktów do końca sezonu, a potem liczyć, że ktoś się potknie.
No właśnie, powiedz mi, Wiktor, czy można powiedzieć, że zadomowiłeś się już w klubie w Niecieczy, jesteś tam od lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dobrze się czujesz w tym klubie?
Tak, dobrze się czuję w tym klubie, czuję, że <clears throat> ludzie tutaj na Małopolsce doceniają mnie, także dobrze się czuję na, na Małopolsce i, no i chciałbym bardzo zrobić awans z Termalicą i wrócić do, do Ekstraklasy i zadomowić w niej na dłużej.
No właśnie, to można już gdzieś tam powiedzieć, że kontrakt będzie twój przedłużony, czy jeszcze gdzieś tam nego-, może masz jakieś oferty z innych klubów? Jak to wygląda na ten moment?
Na ten moment jeszcze nie chcę zdradzać, zdradzać. Mój kontrakt tak naprawdę to automatycznie został przedłużony. Klub skorzystał z opcji,
Mhm.
ale nie zastanawiam się, co będzie w następnym sezonie. Liczy się ten sezon i chcę zrobić wszystko, żeby awansować z Niecieczą do, do Ekstraklasy. A co będzie później, to czas pokaże.
Powiedz mi, jak wygląda taka codzienność w Niecieczy, no bo na początku to ludzie się gdzieś tam śmiali, że to wieś, wioska, że, jak, że tam siedemset, siedemset mieszkańców. Może obal ten stereotyp, powiedz, jak, jak to w ogóle wygląda, jak, jak klub wygląda, treningi, jakie macie właśnie miejsca do tych treningów, jak to wygląda?
Myślę, że nie jeden klub powinien zazdrościć takiej bazy, takiego stadionu. Wszystko jest poukładane tak, jak powinno być w klubie sportowym poukładane. Niczego nam nie brakuje. Także baza, infrastruktura, stadion jest tak, jak to powinno wszystko wyglądać. Można powiedzieć, że taki Olsztyn powinien się wstydzić, że wioska osiemset mieszkańców ma taki obiekt, a <clears throat> stolica, stolica województwa nie, nie może sobie na to pozwolić.
Mhm.
Także ludzie niech się śmieją, ale kto był na tym stadionie, to wie, że to jest bardzo fajny obiekt. Nawet y, można powiedzieć, że sporo ludzi chodzi na mecze Niecieczy, bo dwa i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca, teraz z L K S-em prawie cały stadion, no to jak na pierwszą ligę to jest dużo, a grając w Ekstraklasie to praktycznie na każdym meczu był komplet.
Mhm. Mhm. Powiedz, bo zahaczyłeś już trochę o Olsztyn, ja chciałbym się ciebie zapytać, jak ty wspominasz te swoje początki tutaj w piłce tej olsztyńskiej. Czy to są miłe wspomnienia, jak, jak wracasz do tego myślami?
Dla mnie to są bardzo miłe wspomnienia. Olsztyn zawsze wspominam dobrze, stamtąd pochodzę i zawsze będę pamiętał, że pochodzę z Olsztyna i wychowałem się w klubie Stomil. Nie ukrywam, że chciałbym jeszcze kiedyś wrócić do Stomilu i takim moim małym marzeniem no to zrobić awans ze Stomilem do, do Ekstraklasy. Zobaczymy, czy to będzie dane. Dlatego wspominam bardzo dobrze Olsztyn zawsze, jak odwiedzam rodzinę i przyjeżdżam do Olsztyna, to <clears throat> staram się przyjść na mecz Stomilu. Ostatnio nawet udało się przyjść na mecz z Motorem Lub- <clears throat> Lublin.
Mhm.
Wygrany to był mecz, także sercem jestem za Stomilem i, i życzę im awansu, powrotu do, do pierwszej ligi. Trzymam bardzo mocno kciuki za to.
Pamiętasz swój debiut w seniorskiej drużynie Stomilu?
Pamiętam, to były moje urodziny, debiut i bramka. Także ten mecz będę pamiętał na pewno do końca życia.
Mhm. To jeszcze chciałbym teraz wrócić już do tych czasów z Górnika Zabrze, bo trafiłeś do ekstraklasowego Górnika Zabrze, gdzie mało grałeś, ale zadebiutowałeś w ekstraklasie. Czy ten czas traktujesz jako, jako pozytywny, pomimo tego, że mało czasu spędzałeś na boisku?
Tak, myślę, że ten czas dużo mnie nauczył, ponieważ e, idąc wtedy do Górnika, może Nie byłem jeszcze aż tak świadomy, że, że to jest ekstraklasa i, i myślałem, że to wszystko łatwo mi przyjdzie i zadomowię się na dłużej. Także z perspektywy czasu dostałem takiego kopa do pracy. Musiałem się cofnąć najpierw do, do Wigier Suwałki, potem wróciłem znowu do Stomilu Olsztyn i, i myślę, że to był dla mnie dobry czas w Stomilu, gdzie mogłem potem wrócić znowu do, do Ekstraklasy. A co do Górnika Zabrze, no to tak, no to to jest y, duża marka w, w Polsce. Y, dostając ofertę wtedy z Górnika, nie zastanawiałem się nawet chwili, ponieważ też y, trzeba pamiętać, że wtedy Górnik grał w europejskich pucharach, w których też y, udało się spełnić y, marzenie, tak, i wystąpić w Lidze Europy.
No właśnie, czy ty jak teraz tak patrzysz, to uważasz, że piłkarsko to jednak było troszeczkę za wcześnie? Nie byłeś tak piłkarsko stricte gotowy na ten Górnik? Już tak z perspektywy czasu, jak na to patrzysz?
Czy piłkarsko? Piłkarsko może i, i byłem gotowy, bo mieliśmy wtedy bardzo młodą drużynę. Większość <clears throat> chłopaków była nawet ode mnie młodsza wtedy. Ale może gdzieś, nie wiem, może mentalnie gdzieś nie dojechałem. Też pierwszy raz wyjechałem z domu, wyprowadziłem się z Olsztyna, to też były na pewno dla mnie, ciężkie były to dla mnie początki.
Mhm.
Tak naprawdę no, szybko mnie skreślono w Górniku, bo po pół roku powiedzieli mi, że mogę szukać nowego klubu, nie dano mi więcej szans. Nie jestem na to zły.
Mhm.
Mam nadzieję, że teraz udowadniam, że to gdzieś była zła decyzja z ich strony. I tak jak powiedziałem, dostałem za przeproszeniem kopa w dupę i musiałem wszystko zrobić, żeby wrócić do tej ekstraklasy. Na, na długo nie, nie zadomowiłem się w niej, niestety spadliśmy, ale mam nadzieję, że, że jeszcze parę występów będzie przede mną.
Mhm. No właśnie, bo wtedy po tym e, występach w Górniku Zabrze był epizod w Wigrach Suwałki, jak już wspomniałeś, powrót do Stomilu. Czy to wtedy traktowałeś jako taki czas na gdzieś tam odbudowę i pokazanie się jeszcze raz tej szerszej publiczności, żeby móc pójść znowu wyżej?
Przede wszystkim nie miałem ofert z wyższych lig.
Mhm.
Sobie powiedziałem, że po co ja mam jeździć po Polsce, jak mam klub na miejscu, jestem jego wychowankiem i zawsze z przyjemnością grałem dla tego klubu. Więc powiedziałem sobie, że <clears throat> robotę w Suwałkach wykonałem. W Stomilu wtedy zaczęło się wszystko dobrze układać. Dostałem ofertę i tak naprawdę nawet chwili się nie zastanawiałem. Podpisałem dwuletni wtedy kontrakt i, i nie żałuję tego, bo to był dla mnie bardzo dobry czas. Wtedy szatnia też była starsza i na pewno od takich zawodników jak Janek Buchholz, Piotr Skiba, Michał Olszyński wtedy był. No, można dużo było od nich wynieść, przede wszystkim szacunku do, do starszych kolegów i <clears throat> jestem zadowolony, że mogłem przebywać z takimi zawodnikami.
A jak wtedy pojawiła się ta oferta z Niecieczy, to nie zastanawiałeś się długo, czy jednak musiałeś sporo przemyśleć, czy na pewno to jest odpowiedni kierunek dla ciebie?
Na pewno wtedy się zastanawiałem, wtedy Stomil też chciał się ze mną przedłużyć kontrakt. Miałem pół roku wtedy kontraktu w Stomilu, mogłem już podpisać z kim za darmo. Ale mając ofertę z pierwszego miejsca, gdzie tam wtedy była duża przewaga, to nie brałem pod uwagę, że my nie, nie awansujemy. Też dochodziły do mnie głosy, <clears throat> żebym poczekał do końca sezonu i inne drużyny z Ekstraklasy są mną zainteresowane. Lecz nie miałem żadnych konkretów na papierze. Nieciecza była najbardziej zdeterminowana, żeby mnie ściągnąć. Też Stomil wtedy zarobił pieniądze za mnie, także dla obydwu stron to było korzystne.
Czy Wiktor Biedrzycki ma takie, nie wiem, cele, marzenia, żeby to, to nie skończyło się na Ekstraklasie, tylko na przykład przeżyć jakąś też przygodę w tej piłce zagranicznej?
Na pewno każdy zawodnik ma takie marzenia, żeby wyjechać za granicę i, i zobaczyć, jak to wygląda <clears throat> w innych krajach, jaka jest kultura i jak to wszystko wygląda. Ale na razie się skupiam na tym, żeby w Polsce sobie jakąś tam markę wyrobić, a potem można myśleć, żeby gdzieś, gdzieś indziej wyjeżdżać. Ale tak jak powiedziałem, no, krok po kroku i nie ma co wybiegać aż tak mocno w przyszłość.
Mhm, to jeszcze tak na koniec wracając do tych olsztyńskich klimatów, no to z tego co mówiłeś, to chyba śledzisz te wyniki Stomilu gdzieś tam i patrzysz na to, bo teraz naprawdę Stomil jest w, bardzo rozpędzony i ten powrót do pierwszej ligi wcale nie jest niemożliwy.
Tak, staram się każdy mecz oglądać Stomilu tylko jak mogę. Także mój brat pracuje w Stomilu i życzę mu jak najlepiej, bo on zawsze, gdzie nie jestem, to mnie wspiera i wiem, jak mu bardzo zależy, żeby Stomil wrócił do pierwszej ligi.
Mhm.
My jesteśmy od urodzenia związani ze Stomilem, także no, to jest normalne, że ja najbardziej kibicuję Stomilowi i chłopacy nieraz się śmieją w szatni, że, że strasznie przeżywam <clears throat> wyniki Stomilu.
Mm.
Także no, trzymam mocno kciuki, żebym ja i brat awansowali do, do, ja do Ekstraklasy, on do pierwszej ligi.
No właśnie, czyli tak naprawdę nie spotkacie się ze Stomilem na boisku, bo Stomil będzie w pierwszej, a ty w Ekstraklasie.
No zobaczymy, jak będzie, siedem kolejek zostało, także nikt nie może przewidzieć, jak to będzie. Może, może się spotkamy, ja tego nie, nie, nie ukrywam takiego scenariusza, bo to jest tylko piłka nożna. Ja na pewno dam z siebie sto procent, żeby osiągnąć cel. Nasza drużyna też na pewno da z siebie sto procent, ale to jest tylko sport i ciężko przewidzieć, co będzie za, za półtorej miesiąca, kto, kto jak skończy w, w lidze, tak.
Mhm. To ja dziękuję ci za rozmowę i życzę ci no, kolejnych goli, bo już w tym sezonie w lidze bodajże pięć strzelonych, więc pewnie tam w Niecieczy tych napastników trochę naciskasz, jeżeli chodzi o te bramki.
No, pierwszy raz chyba tak, taki sezon mam, że tyle bramek strzeliłem, mam nadzieję, że jeszcze kolejne przede mną, ale napastnicy, jestem pewny, że napastnicy nasi też jeszcze nie jedną bramkę strzelą i zapewnią nam trzy punkty.
Okej, super. To dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.